Za ekranem czeka świat, gdzie Marta z Matyldą wita was. Chłopaki, alpaki, śmiechu moc. W ALPILAND dzień błyszczy jak noc. Zakręcone chwile, śmiech bez tchu. Codzienność tu ma bajkowy ruch. Wpadnij do nas, nie zwlekaj już. W ALPILAND spełnia się vlogowy cud.
Cześć, dzień dobry. Witam Cię na moim małym mikrokanale. I domyślam się, że skoro zdecydowałeś się obejrzeć mój film, jesteś mikroinfluencerem, tak jak ja. Także dzisiaj bez alpak, bez Matyldy, bez kotów. Dzisiaj tylko ja i taki krótki poradnik na temat tego, czy da się zarabiać na YouTubie, nie mając włączonej monetyzacji, nie mając tych okrutnych, jakże okrutnych dla niektórych 1000 subskrypcji bodajże teraz jest i 4000 godzin. I wiecie co, jak się to tak słucha, 1000 subskrypcji, co to jest 1000 subskrypcji? Kurczę, to jest bardzo dużo. A dodatkowo jeszcze te 4000 godzin oglądania, to jest naprawdę kawał ciężkiej roboty do wykonania, zanim włączymy tą monetyzację. No i słuchajcie, czy musicie pracować za darmo, zanim uzyskacie tą monetyzację? Otóż nie. Trzeba podkreślić jedną rzecz, że monetyzacja to jest tylko jeden ze sposobów zarabiania na YouTubie. I tak naprawdę, dziewczyny, bądźmy szczerzy, ten przychód z monetyzacji, jeżeli nie macie nie wiadomo jakich wyświetleń, to tak naprawdę to są grosze. To są groszowe sprawy, to nie są żadne kwoty, o które warto się zabijać, to nie są duże pieniądze. To nie są nawet kwoty, które pokryją Wam nakłady włożone w prowadzenie Waszego kanału. Dlatego też nie stresujcie się i nie zatrzymujcie się na takim etapie, że Boże, wszystko się zmieni, jak dostanę monetyzację. Wtedy już, wiecie, będę takim kanałem na 1000% i pełną parą. Dziewczyny, zapewniam Was, że w momencie, kiedy już osiągniecie te wszystkie progi, o których YouTube tutaj mówi, to tak naprawdę nic się nie zmieni.
Przysięgam Wam, nic się nie zmieni. Poza tym, że początkowo jakieś tam drobne kwoty, a i tak na YouTubie jest tak, że żeby zobaczyć w ogóle pierwsze pieniądze, musicie zarobić pierwsze swoje 300 zł. Co dla niektórych jest kolejną drogą do przejścia i wiecie, jeżeli macie szczęście i coś Wam tam pójdzie, coś Wam wypali, ruszy z kopyta, no to okej, Wy na jednym filmie zarobicie te 300 zł. Ale powiem Wam szczerze, że tak naprawdę to tak nie działa. Jeżeli nie macie jakichś tam ogromnych oglądalności, to uwierzcie mi, że jak już przebrniecie przez tą pierwszą drogę tego etapu włączenia monetyzacji, to zaczniecie iść tą drugą drogą, którą jest uzbieranie tego progu 300 zł. Ale moje drogie dziewczyny, czy tak naprawdę trzeba czekać, czy mając 100 obserwujących subskrybentów, czy 300, czy jest to czas, żeby to dobrze zabrzmiało, żeby siedzieć i nic nie robić i po prostu czekać? Nie. Z tego względu, że teraz niedawno rozmawialiśmy sobie u mnie na kanale o tak zwanych kanałach, które są, sorry, ale muszę poprawić opaskę, bo mnie coś już gniecie, o tak zwanych kanałach, które są o tak zwanych kanałach, które są tak zwanymi. Boże, ale ja już głupoty gadam, muszę się napić kawy. Chodzi mi o to, że duże kanały coraz częściej są traktowane jak słupy ogłoszeniowe, słupy reklamowe i tak naprawdę powiem Wam, że firmy też to zauważają. Słuchajcie, tam też pracują ludzie, tam też ludzie analizują i bardzo często jest tak, że wolą zlecić współpracę mniejszym kanałom, które po pierwsze będą ich kosztowały taniej, a po drugie będą miały bardziej oddaną publikę. Bo bardzo często tak jest, że my w tych małych społecznościach, na tych małych kanałach tworzymy takie, wiecie, naprawdę mocno zżyte ze sobą grono. No powiedzcie, czy tak nie jest. Macie kontakt ze swoimi widzami, wy już wiecie, kto wam pisze te komentarze, co wam pisze. Wiecie, że jak zapytacie o coś, a widzowie tylko będą potrafili wam pomóc, to wam na pewno pomogą. I bardzo często jest tak właśnie, że... Czekajcie, bo ktoś do mnie dzwoni, ale musi zaczekać w tym momencie. Bardzo często jest tak, że twórcy i firmy wybierają mimo wszystko mniejszych influencerów, bo są oni właśnie bardziej zżyci ze swoimi ludźmi, bardziej naturalni. Często są to kanały, które dopiero uczą się tego swojego świata YouTube'owego i uwierzcie mi, że takie współprace się trafiają. Jak w ogóle zacząć się pokazywać w takim świecie? Przede wszystkim Wiadomo, czy jest to nowa praca, czy jest to jakaś nowa dziedzina życiowa, którą zaczynacie się zajmować. Wszędzie musicie się pokazać. Wszędzie na początku jesteście ludźmi nieznanymi, takimi, którzy dopiero zaczynają i tak właśnie jest. Ale dziewczyny, jak można próbować rozpocząć tą swoją drogę do zarabiania jakichkolwiek pieniędzy w internecie? Przede wszystkim nagrywajcie najróżniejsze recenzje. Odznaczajcie firmy. Mówię tu o tym, bo to jest też dość istotny krok, często pomijany, ale w razie czego, kiedy już dojdzie do jakiejś większej współpracy, to przynajmniej jeżeli marka będzie przeglądała Wasz kanał, to będzie widziała, że Wy faktycznie coś takiego już robicie, że jesteście w tym dobrzy, że potraficie to zrobić, a bardzo często jeżeli odznaczacie jakąś markę, to wcześniej czy później ona na Was trafi. Ona na Was trafi i to Wam zaprocentuje. Prowadźcie swoje kanały w sposób przemyślany i w sposób taki przemyślany długoterminowo, żebyście, wiecie, kiedyś nie musieli się czegoś wstydzić. Ja wiem, że zawsze można ukryć film na YouTubie, ale chodzi o to, żeby ten Wasz kanał był estetyczny, przejrzysty, czysty, żeby jasno można było wywnioskować z tego kanału, czym Wy się tak naprawdę zajmujecie i na czym ten Wasz kanał polega, żeby nie było tak, że na przykład Wy macie content o gotowaniu, a nagle zaczniecie się do firmy, która na przykład dystrybuuje, sprzedaje produkty fryzjerskie, bo wiadomo, że to pasuje, wiecie, jak dyszel do Mercedesa, także trzeba jakoś ukierunkować ten swój kanał. I często jest tak, że właśnie ja na przykład miałam już kilka współprac takich, które same mnie znalazły, ale nie oszukujmy się, że takie współprace zdarzają się bardzo, bardzo rzadko. Niestety doczekaliśmy takich czasów. Ja mam tutaj taką małą ściągę, bo wiecie, chciałabym powiedzieć o wielu rzeczach, a niczego nie zapomnieć. Doczekaliśmy takich czasów, że to my jako influencerzy niestety musimy się zwracać do marek, pisać do nich, prezentować się, pokazywać, motywować, dlaczego to właśnie nam powinni powierzyć prezentację swojego produktu. I często gęsto jest tak, że właśnie to, o czym powiedziałam wcześniej, że jeżeli macie już jakieś nagrane filmy na waszym kanale, które pokazują jakiś produkt, to jest taki pogląd dla marki, bo często marka poprosi Was na przykład o tak zwane portfolio albo o podesłanie kilku linków, żeby sobie obejrzeć Wasze pracę, jak Wy prezentujecie, co Wy prezentujecie, jak potraficie sprzedać dany produkt. No bo wiecie, prawda jest taka, że oni powierzają nam swój produkt i oczekują też od nas, żeby to jakoś wyglądało. Aczkolwiek jakoś wyglądało nie oznacza, że wszystko będzie pięknie, malinowo, choć takie nie jest. Autentyczność i rzetelność jest czymś, co Wam zaprocentuje. Uwierzcie mi. Wychwycą to Wasi widzowie, ale i wychwycą to marki. Wychwycą to marki, jeżeli zobaczą, że nie jesteście rzetelni, nie będą kierować współprac w Waszą stronę, bo to jest... No, to widzą wszyscy. Także krótko, rzetelnie, z sercem. Jeżeli masz jakieś ulubione produkty, uważasz, że potrafiłabyś fajnie zrecenzować ten produkt, pisz do marki, szukaj maila, szukaj kontaktu, pisz, proponuj, zobaczysz. Często jest tak, że na początku, słuchajcie, zresztą to jest dla mnie najgorszy sposób, bo ja nie lubię czegoś takiego, ale niestety tak to działa w dzisiejszym świecie. Trzeba potrafić się sprzedać. I nie zrażajcie się, jeżeli napiszecie na przykład do 10 pierwszych marek, a odpisze Wam tylko jedna bądź żadna. Ale no tak to jest. Wy przynajmniej zyskacie doświadczenie, jak się sprzedać w tych dzisiejszych czasach. Następnym sposobem na monetyzację to są linki afiliacyjne, na przykład Ceneo, dziewczyny. Możecie dołączyć do Ceneo, tam generować własne linki, podpinać je pod filmem, polecać widzom. Nie są to duże kwoty, ale zawsze jakieś tam drobne wpłaty dla Was wpadną. Ja osobiście korzystam z Ceneo, generuję takie linki. Bardzo Wam serdecznie polecam, bo uważam, że to jest dla takich ludzi, którzy nie mają jeszcze współprac, bardzo fajne rozwiązanie. Dodatkowo możecie przystąpić do agencji marketingowych. Możecie przystąpić do agencji marketingowych. Są już agencje na rynku takie, które nie wymagają tego, abyście byli większym influencerem, nawet wręcz przeciwnie, stawiają na mniejszych. Ja osobiście nie należę do żadnej agencji. Nie wiem, czy to jest dla mnie na plus, czy to jest dla mnie na minus, ale ja póki co uważam, że jeżeli jestem w stanie ogarnąć to wszystko sama w miarę jakoś logicznie, to daje mi to większą wolność, bo wiecie, często jest tak, że agencja coś tam za Was robi, znaczy źle powiedziałam, dużo za Was robi, ale też od Was wymaga, czyli na przykład jeżeli macie podpisaną umowę z agencją, to w pewnych kwestiach już macie związane ręce. No ja bym tego póki co nie chciała, bo ja uważam, że jednak póki jestem takim malutkim, maniutkim kanałem, to wolałabym mieć tą swoją decyzyjność, a pewnie potem też we własnych rękach. No ale wiecie, nigdy nie mów nigdy, często wszystko się zmienia, więc ja tutaj pod tym względem też mogę zmienić zdanie. Jeżeli znajdę jakąś fajną, konkretną agencję, to też nie omieszkam nagrać aktualizacji do tego filmu. To jest następna rzecz. Jest coś takiego jak wspieranie kanału, jak to się nazywa? Poczekajcie, bo ja, widzicie, nie pamiętam, zapomniałam, ale zaraz to dla Was sprawdzę. Przejdę szybko do TikTok Studio i zobaczę, jak to się nazywa. Wspieranie kanału i Super, czyli takie naklejki podziękowania, tylko dziewczyny, nie wiem, czy to nie jest opcja, którą możecie włączyć dopiero jak macie monetyzację. Ale ja na przykład zdecydowałam się teraz, że w podziękowaniu dla moich widzów, którzy mnie wspierają, jeden dzień w tygodniu będę robiła vlogi tylko dla nich, bo uważam, że ludzi trzeba docenić i trzeba im podziękować za to, co robią, bo każdy oddaje Wam swoje ciężko zarobione pieniądze i nie można tego traktować, wiecie, tak, dali to dali, dobrze to dobrze. Nie, swoich widzów trzeba szanować, bo Wasi widzowie to jest Wasz kapitał na przyszłość. Czyli tak, tu już powiedziałam o tych rzeczach, o czym jeszcze warto wspomnieć. Warto wspomnieć o Billin chociażby. O tym już mówiłam w moich wcześniejszych vlogach, czyli platforma do recenzji, na której też można świetnie zarabiać. No i dziewczyny na YouTubie, jeżeli prowadzicie jakąś markę własną, możecie założyć sklep, sprzedawać, możecie wykorzystać YouTube właśnie do przekierowania uwagi, do przekierowania tego potencjalnego klienta właśnie do nabycia Waszych usług. Jak najbardziej jest to, słuchajcie, jest to potężne narzędzie, które macie w ręku. Także myślę, że powiedziałam o wszystkim, a jeżeli o czymś zapomniałam, to na pewno za jakiś czas pojawi się tutaj jeszcze aktualizacja. Natomiast jeżeli chcielibyście o coś zapytać, dopytać, moje drogie dziewczyny, panie i panowie, piszcie śmiało, ja postaram się w miarę możliwości odpowiedzieć na każdy komentarz. Oczywiście, jeżeli będę potrafiła, jeżeli nie, to też napiszę Wam szczerze, że no niestety nie wiem, bo Też nie wiem wszystkiego, też się cały czas uczę. Albo jeżeli Wy chcecie mi coś podpowiedzieć i macie jeszcze jakiś inny sposób monetyzacji swojego kanału, to też jestem oczywiście cały czas otwarta na rady, na propozycje, na pomysły, bo wiecie, człowiek się całe życie uczy i jak to się mówi, głupi umiera. Życzę Wam samych cudowności, samych wspaniałych współprac i tego, żeby Wam się dobrze powodziło na tym kanale. A teraz już muszę odebrać, bo ktoś czegoś ode mnie chce. Zostaw suba, lajka, dzięki, cześć, pa!